Trudno sobie wyobrazić, żeby Matka Najświętsza, która jest pełna wdzięku, żeby nie była piękna. Kiedy oglądamy obrazy, figury w wielu sanktuariach rozsianych na całym świecie, to widzimy Matkę Najświętszą. Czasami jest bardzo zatroskana o swoje dzieci, ale na każdym obrazie, na każdym przedstawieniu jest po prostu piękna. Myślę, że Matka Najświętsza odbija w swoim sercu piękno Pana Boga. I dlatego pozwólmy, żeby ona mogła patrzeć na nas właśnie z tego poziomu piękna Bożego, po to, żebyśmy również w pewnym momencie, kiedy ona będzie patrzyła wytrwale na nas, w nasze serce, żebyśmy mogli odkrywać to dobro, które jest złożone w naszych sercach. Tego dobra jest bardzo dużo i przy pomocy tego dobra możemy zwyciężać zło, tak jak Maryja.